To, czy banki zdążą na przygotowanie oferty restrukturyzacji kredytów dla swoich klientów, no będzie zależeć od tego, czy przepisy ustawy będą egzekwowane od banków. Takim dobrym rozwiązaniem wydaje się być zapis mówiący o tym, że banki będą miały sześć miesięcy na wykorzystanie środków z tego funduszu pomocowego na przekazanie ich dla swoich klientów. No po tym, po tym okresie te środki będą trafiały do wspólnej puli dla całego sektora, dla całego sektora bankowego. Sześć miesięcy wydaje się też być dobrym, dobrym okresem, co pokazuje przykład niektórych banków, które zaraz po tym, jak mówiono o projektach ustawy dla frankowiczów, przygotowywały pewne własne projekty restrukturyzacji kredytów. Takim przykładem może być bank P K O B P, który dla, dla swoich klientów ma propozycję przewalutowania kredytu, tak by rata po przewalutowaniu odpowiadała nominalnie wysokości raty przed, przed restrukturyzacją. Pytanie, czy przewalutowanie kredytu jako takie jest dobrym rozwiązaniem, ponieważ samo przewalutowanie nie powoduje spadku, spadku raty, a, a z drugiej strony naraża klienta na, naraża klienta na, na ryzyko z tytułu stopy procentowej, ponieważ kredyt po przewalutowaniu będzie obsługiwany w złotym, gdzie stopa procentowa jest no, niewspółmiernie duża czy większa niż stawka, niż ujemne w tej chwili stawki, stawki LIBOR.